No, może nie dzień dobry, a dobry wieczór. Mm, witam się z Wami dzisiaj. Ehm, nagrywam telefonem, zobaczymy jak to, no jak tutaj patrzę, to obraz jest fantastyczny. Więc zobaczymy. Może mój, e, może mój aparat jednak się do tego nie nadaje, jest już za stary. Chociaż sama nie wiem. Mm, e, mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku, wszyscy jesteście zdrowi. U nas e, niestety korona krąży wokół nas, e, więc e, hmm, ciężko, ale jeszcze na szczęście tfu, nas nie za... Kurczę, czekajcie, bo ja nie wiem, jak to chycić. Jeszcze nas nie zaatakowała, więc jest ok. Mm. I miejmy nadzieję, że tak zostanie. Miejmy nadzieję, że w ogóle przeszliśmy to już i po prostu nawet nie wiemy. Ja robiłam jakiś czas temu, dwa tygodnie temu, dwa i pół tygodnia temu tatuaż. Jest to mój dziewiąty tatuaż, czy dziesiąty, bo jeden był przykryty, czyli w sumie dziesiąty tatuaż, ale pierwszy kolorowy. I muszę powiedzieć, że to jest katastrofa. Tatuaż mi się nie chce goić, mam rany na nim. Kupiłam już maść, pokażę Wam ją, taką z polecenia. Antibiotic, nie sfokusuje się, ale y, taką. I mam nadzieję, że mi pomoże. Kupiłam na razie pięć saszetek, jeżeli będzie trzeba, dokupię więcej, ale wiem, że nie można jej stosować dłużej niż tydzień, więc yy, zobaczymy. Nawet Wam nie będę pokazywać tego tatuażu, bo mm, wycierpiałam się strasznie dużo, strasznie dużo. Cierpię dalej, ale yy, no ból jest po prostu nie do zniesienia. Przez pierwsze przynajmniej trzy dni ból był nie do zniesienia. Yy, bolało mnie, jak stawałam na tą nogę. Mam go zrobione, mam go zrobionego na, nie na tej nodze co żyrafę, tylko na drugiej nodze, yy, powyżej kostki, tylko od wewnętrznej strony nogi. No przez pierwsze trzy dni to była katastrofa, w ogóle nie mogłam na tą nogę stanąć, yy, był ból okropny, jak, jak już wreszcie udało mi się to rozchodzić, no to było w miarę okej, ale, e, ale e, Jeżeli chwilę usiadłam i znowu próbowałam stanąć na tą nogę, no po prostu katastrofa, no ból nie do zniesienia. Eee, I teraz tak, mm, można by było powiedzieć, że źle dbałam o ten tatuaż, ale no wiecie, to nie jest mój pierwszy tatuaż i wiem, jak się dba o tatuaże. Eee, wiem, że trzeba je natłuszczać i tak dalej, i tak dalej i no, no tutaj w ogóle nie mamy o czym gadać, więc, yy, więc wiem, jak dbać o tatuaż, więc to nie było to. E, czy jakoś go zabrudziłam? Nie, nie zabrudziłam go w żaden sposób. E, wszystko było z nim ok. Od początku, po zrobieniu zaraz miałam taki problem. Zaraz się zapytacie, czy robiłam to w profesjonalnym studiu. Tak, robiłam to w profesjonalnym studio. E, tutaj chyba nie mam, nie muszę nic więcej dodawać. E, jedyna opcja, która zostaje, to taka, że jestem uczulona na czujnik, chciałam <laughs> powiedzieć. Ja jeszcze jestem w pracy. Jestem uczulona na y, barwnik, y, którym miałam y, robionego tego morsa. Jest to mors, który ma włosy jak mała mi. No, tak jak mówię, nie będę Wam go pokazywać, bo nie ma co pokazywać. I jest on w takim kolorze hmm, turkusowym. I właśnie na tym turkusowym, na tym turkusowym wypełnieniu tego morsa e, robią mi się rany, bo to inaczej nie można nazwać, robią mi się rany. Bardzo długo ten tatuaż też mi się sączył, leciała z niego ropa i tak dalej. Więc swoje się y, naprawdę wycierpiałam. Odkąd zaczęłam używać tej maści, to tatuaż mnie nie boli. W ogóle naokoło tatuażu miałam e, przez pierwsze dwa czy trzy dni miałam to bardzo, ale to bardzo czerwone. E, po prostu to był tak jakby stan zapalny. E, było to gorące. Na szczęście gorączki też nie miałam, bo może gdybym miała gorączkę, to, to i wysłaliby mnie na jakieś, nie daj Boże, testy. E, więc e, gorączki, tak jak mówię, czekajcie, bo już mnie ręka boli. Gorączki, tak jak mówię, nie miałam, ale ból był straszny. Po chyba w piątym dniu, bo tak smarowałam to Alantanem Plusem, tak jak e, zawsze, i Depantenol, Depanten, no wiecie, to takie dla dzieci. No ale niestety no nie pomagało, więc y, trzeba było coś z tym y, zrobić. No to tak jak mówię, kupiłam właśnie tą maść. Jest to, z tego co wiem, to jest to maść z Antybiotykiem. No i tak jak mówię, nie wolno jej stosować dłużej niż y, siedem dni. Ja ją stosuję piąty dzień, ale tak jak mówię, po pierwszych dwóch dniach smarowania po prostu była, nawet w pierwszym dniu smarowania, była, smarowania, była taka ulga, że tego się po prostu nie da opisać. Mogłam normalnie chodzić, bo uwierzcie mi, że nawet nie mogłam, tak jak mówiłam, nie mogłam chodzić, bo to był taki ból, jakby mi to miejsce po prostu rozrywało. E, też ten tatuaż e, nie... Czekajcie, też ten tatuaż nie mm, łuszczy mi się, tak jak zawsze, i wiecie, jak, jak schodzą tatuaże. E, więc nie wiem. Naj-, myślę, że jestem uczulona po prostu na barwnik. Aha, wracając do tego, to na tym zielonym właśnie barwniku zaczęły mi się robić te rany. A y, jak ona ma te włosy takie, wiecie, rudo-czerwone, to po prostu jak dzisiaj zauważyłam, czy nawet wczoraj, e, to one tak jakby wyblakły, albo tak jakby są e, za mgłą. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale tak jakby, no, no tak jakby wyblakły. I jak pomyślę sobie, że miałabym iść ten tatuaż poprawiać, to jestem po prostu załamana tym faktem, że jakby się zagoił, że musiałabym iść go poprawiać, bo boję się, że jak pójdę go poprawiać, to nie daj Boże, yy, będę znowu tak cierpiała, a to jest naprawdę straszne. Yy. I wiecie co, gdyby to był mój pierwszy tatuaż, nigdy więcej w życiu nie zdecydowałabym się na tatuaż. Biorąc pod uwagę, że ten tatuaż jest takiej wielkości, a ja mam na przykład tutaj rękę od, od wewnątrz całą zrobioną i na plecach też mam tatuaże dość duże. Już nie wspomnę, że na udzie mam ogromny tatuaż, który zajmuje cały pośladek i tam mam go czarno-czerwony i nie, nie działo mi się nic. A tu, nie, no tutaj po prostu, po prostu aż nie chcę, aż nie chcę wspominać tego, jak mnie to bolało, jak nie mogłam chodzić, ani nic. Tak jak mówię, odkąd zaczęłam stosować tą maść, to całe szczęście, y, nic mnie nie boli. Mam jeszcze w, nie, w niektórych miejscach czerwone, ale bardziej przerażają mnie, wiecie, te takie rany, które, które się tam robiły. Okrutnie. Po prostu okrutnie. Nie Tofi? Tofi? Hej! Tofi? Nie odzywa się. A czy to się da przełączyć, żebym ja Wam go pokazała? Chyba nie. Chyba się nie da.
Nie, chyba nie. Nie da się obrócić. Myślałam, że da się to obrócić, żeby Wam go pokazać, ale chyba nie. Więc yy, dobra, kończę. E, zgram to, zobaczymy, jak to wyjdzie i widzimy się w kolejnym filmiku. A, jeszcze jedno. Chciałam kupić sobie kamerę sportową, taką, wiecie, te takie małe kamerki, ale nie bardzo wiem, którą. Jest tego tak dużo, te w cztery K, podobno nie wszystkie nagrywają w cztery K, a jakoś nie mam ochoty teraz, w tych czasach, które idą, nie wiadomo, co będzie się działo, wydawać dwa tysiące na kamerę, bo nie. Więc nawet tysiąc. Dobra, kończę. Widzimy się w kolejnym vlogu. Mam nadzieję, że już moja noga będzie wyzdrowiała. <laughs> Dobrze, do zobaczenia. Pa, pa.